W pałacach ze złota, gdzie wódka się leje, tron ocieka krwią i w sercach strach sieje. Jedwabne komnaty, w nich szept i zdrada. Wkładasz koronę na głowę, czeka cię zagłada. Piotr III Fiodorowicz carem był pół roku, gdy żona Katarzyna wpędziła go do lochu. 6 krótkich miesięcy, jak westchnienie giną. Gwardia go zdradziła, popchnęła w ruinę. Tron Romanowów płonie jak pochodnia, w ogniu giną carowie, w popiół spada godność. Purpurowe szaty to całun ofiarny, krzyk umarłych się wznosi, wieczny, nieustanny.